Rozdział 52. Zabawa w prowadzenie ślepego. Prowadziłem zajęcia z młodzieżą z ciężkich środowisk. Kiedy moja współprowadząca zaproponowała zabawę w tor przeszkód, który trzeba pokonać z zasłoniętymi oczami, słuchając tylko jednego przewodnika. W czasie, kiedy inni uczestnicy starają się wprowadzić ciebie w błąd. Zostałem zaproszony, by wziąć udział w tej zabawie i z zasłoniętymi oczami ruszyłem przez tor pełen pułapek i przeszkód. Szedłem ostrożnie, pełen obaw, czy za chwilę się nie wywrócę. Byłem cały spięty i poddenerwowany, że zaraz wpadnę w pułapkę. <clears throat> Na początku walczyłem również z podejrzliwością, czy mój przewodnik po prostu dla zabawy nie wprowadzi mnie w tarapaty. Całe szczęście, po pewnym czasie odrzuciłem tę nabytą podejrzliwość i z ufnością podążyłem za jego instrukcjami, a gra wkrótce przestała przynosić tylko nieprzyjemne emocje i zamieniła się w ekscytującą zabawę. Na początku również ciężko mi było rozpoznać, którego głosu powinienem się słuchać, ze względu na to, że byłem otoczony przez krzyki wielu głosów, które chciały mojej porażki. Po pewnym czasie nauczyłem się rozpoznawać przewodnika i skupiać się tylko na jego tonie i barwie głosu. Dzięki temu przeszedłem przez całą trasę bezpiecznie. Kiedy zdjąłem opaskę, <clears throat> wychodząc z ciemności w światło, z radością i wdzięcznością podziękowałem mojemu wybawcy. Interpretacja. Zacznę od cytatu z Jana 10, 1-16. Cytuję. <clears throat> Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto nie wchodzi do owczarni przez bramę, ale wdziera się inną drogą, ten jest złodziejem i rozbójnikiem. Kto jednak wchodzi przez bramę, jest pasterzem owiec. Temu otwiera odźwierny, a owce słuchają jego głosu. Woła on swoje owce po imieniu i wyprowadza je. A kiedy wszystkie wyprowadzi, staje na ich czele, a owce postępują za nim, ponieważ głos jego znają. Natomiast za obcym nie pójdą, lecz będą uciekać od niego, bo nie znają głosu obcych. Tę przypowieść opowiedział im Jezus, lecz oni nie pojęli znaczenia tego, co im mówił. Koniec cytatu. W swoich ćwiczeniach duchowych Ignacy Loyola pisał: Musimy zwracać baczną uwagę na przebieg myśli. Jeżeli ich początek, środek i zakończenie jest dobre, jeżeli się ku dobru skłaniają, jest to znak dobrego anioła. Jeżeli jednak z przebiegu myśli, które się nasuwają, wynika ostatecznie jakieś zło, rozproszenie lub mniejsze dobro niż to, którego dusza przedtem zamierzała dokonać, albo jeśli to osłabia lub niepokoi duszę, albo wprowadza w nią zamieszanie, a pozbawia jej pokoju, ciszy i odpocznienia, jest to wyraźny znak, że pochodzi ona od anioła złego, nieprzyjaciela naszego postępu <clears throat> i zbawienia wiecznego. Koniec cytatu.
Komentarz Boga, cytuję. Bóg nie chce, aby ludzie błądzili między religiami i różnymi pasterzami, oprócz jednego, którym jest Chrystus. Amen. Tylko Chrystus może was doprowadzić do Boga, do zbawienia, do nieba. Amen. Koniec cytatu.